W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Grodźca, leżącego w województwie śląskim. Znajduje się tutaj murowana ośmioboczna kaplica grobowa Zoblów. Powstała w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Spoczywają w niej doczesne szczątki przedstawicieli tej rodziny, w której posiadaniu przez wiele lat znajdowały się dobra grodzieckie. Przepiękna kaplica grobowa Zoblów, stojąca na wzgórzu Goruszka w otoczeniu drzew, wzniesiona została przez barona Zobla po śmierci jego ukochanej żony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Jako ewangeliczka spoczęła ona na nowo powstałym cmentarzu Świętoszówce. Ponieważ jednak baron Zobel jako katolik, żyjąc w konkubinacie, według prawa kanonicznego nie mógł być pochowany na katolickim cmentarzu, postanowił wybudować grobową kaplicę rodową położoną niedaleko od zamku. A przy kaplicy znajduje się stadnina koni.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.